Siemanko widzowie w kolejnym odcineczku na Minecraft. Dzisiaj właśnie chciałem wam na Tojtowicach coś zrobić. Tak, to jest właśnie ten serwer, na którym graliśmy w Bedwarsy. Tu macie IP. Więc ten. A dzisiaj wbijamy na Tojtowice. Jeszcze jest Mineplay, ale to od razu tutaj już jest. W sumie to tylko .pl. No i od razu macie IP, a dzisiaj wbijamy na Tojtowice! Tak jest, Tojtowice! I robimy sobie nową działeczkę specjalnie dla Tojtowice. To ogląda Wojana, ale w sumie to w sumie bardzo dużo osób ogląda Wojana, nawet 2 miliony osób. No więc dobra, jeżeli byście chcieli, no to bym był zadowolony, żebyście też wbili na tą działkę i pograli sobie ze mną i z Kamilem. Już jakieś dwie osoby w sumie wbiły na moją oryginalną moją działkę. I mnie to trochę wkurzyło, nie? Gdzie jest one block? Nie ma one blocka! No bo po co? Wojan, ja cię proszę, zrób tego one blocka. O, cześć Kati. <laughs> Nie, no. Dobra. Survival działki. No to na przykład... Ta, dobra. Wojanowice numer 6. Na nie raczej nigdy nie wbijałem. A więc zobaczymy. Tak, nigdy na to nie było wbijane. Odbieram klucz. Oczywiście nazwę tutaj działkę. Survival z widzami. Cake. Okej, no to będzie cake przywitalny dla gości. <gasps> Złoto! Tak, to jest moja reakcja właśnie na złoto. Ale zanim zrobimy jakąkolwiek działkę, włóczmy do Zbigniewa. A żelazo? Nie!
No tak to w sumie będzie wyglądać. A właśnie, chyba zapomniałem. Zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Ale w ogóle to tak poza odcinkiem nie... Ale tak po prostu... Nawet jak tego nie mówię, to pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Bo jak zostawiacie suba i z dzwonkiem i łapencję w górę, to wtedy po prostu nic was nie ominie. O! Uwaga, czekajcie chwilę, Kamil do mnie dzwoni. Ogólnie to... Halo?
Halo, właśnie nie.
Halo?
No halo.
Halo, halo, siema. Właśnie, widzowie, właśnie do nas dołączył Kamil. Tak jest! A my dalej będziemy się tu... Jest Zbyszek w końcu!
Weź się tam załatw, bo
Dobra. Będę musiał od nowa nagrywać. Ale dobra.
Nie no stary, boli mnie brzuch, nie? Brzucho mnie boli, nie?
Co cię boli?
Brzuch.
Aha. Widzowie, zostawcie łapkę w górę dla Kamila.
Tak, żeby mnie brzuch bolał, żeby był zdrowy.
Żeby go już brzuch nie bolał. Bo to jest złe.
Tak, i tak w ogóle to czemu Kasper ten... Jakby, dlaczego Kasper
Nie wiem. Teraz tak piszemy.
i ten, i Martin
Nie wiem. Dobra, działka.
Zniszczy ten serwer?
Bo jestem aktualnie z widzami na Wojanowicach.
Zniszczy ten serwer?
Nadal tego serwera z Kacprem nie załatwiliśmy, nawet jeszcze z nim nie gadałem. Ale tak, chcemy zrobić serwer tak dla siebie.
Dlaczego kanał
Może kiedyś wam do niego IP podamy. Ale na pewno z niego będą odcinki. Wolne miejsce.
Stary,
No.
ja tam coś, co mówiłem. To dawaj na doboru to pogramy zaraz, tylko
Trochę później.
Dobra, stary, mogę ci powiedzieć, na których Tojtowicach
Zamieniłem Dobra! Jest to co?
jest ta działka właśnie. Znaczy jeszcze nie ma działki.
To właśnie, widzowie, jeżeli teraz przepraszam.
<gasps> O kurde, dobra.
Widzowie, jeżeli teraz to was naprawdę przepraszam, ale anioły, ale stary i widzowie,
Tak, chyba widzowie też już to wiedzą, brzuch cię boli.
no nie tylko tyle, obecna sytuacja jest taka, że wczoraj strałem dwa razy i dzisiaj strałem raz i mam
O, chłopie, o takich rzeczach do widzów mówisz?
no.
A co? Chłopie! Ty się nie wstydzisz?
Ty, dawaj na Bedoesy.
Dawaj na Tojtowice.
Dobra, pociągiem.
Ja już, stary, chłopie, to miał być odcinek z tego, z Tojtowic, gdzie podaję widzom działeczkę, żeby z nimi pograć razem. Żeby to był taki survival właśnie z widzami. To była taka działka dla nas i widzów. Jest! I teraz piszemy...
No nie, tak w ogóle to ja dam jakiś tutaj survival ogarniać będę.
Dobra, ukośnik działka, zaloz i na przykład
No, to stary
widzowie.
tak może z moim.
O! Jest!
Który, wiesz, co tam w ogóle ma pustowce o tym wygraliśmy?
No.
Ja się odstawić.
Tak, już tamten godzinny film chyba jeszcze się wrzuca, a w sumie poczekajcie chwilkę. Zajrzę.
Stary,
Jest! 44% już!
mówię ci, jakiś zagamy wygraliśmy.
No jak?
Także przegraliśmy.
Ale super! Stary, wygraliśmy to my wczoraj na multi.
To jest a tak w ogóle stary, to wiesz, że ja tak wygraliśmy do będzie. I dalej, mój, że no wszędzie na filmie.
<laughs>
To było wiadomo na filmie.
No mam pilnować tutaj. No ale właśnie, wbijesz po tym odcinku na Dorsy,
No dobra, ogólnie to był taki jakby, taki po prostu zamysłowy odcinek, żeby pokazać widzom tą działeczkę. Więc jakby tak, na razie widzowie, będzie to takie koryto, więc że każdy, kto tu się zrespi, będzie po prostu tutaj będzie zamknięty w tym oto miejscu. I po prostu, no, wy widzowie, wam, kiedy będę na serwerze, będę was dodawał do tej działki. A więc to było w sumie na tyle, bo to miał być tylko taki zamysł fajny.
Znowu jestem żółtym.
Jesteś żółty?
No znowu. I słyszałem, że
Okej. No wszyscy to są pro playerzy. Dobra, a więc to po prostu byłoby na tyle. No to następny znowu odcinek z Bed Wars. No coś mi dzisiaj trafi.
Który jest głupi.
Dobra, a więc wy subskrybujcie dzwoneczkiem, zostawiajcie łapki w górę. Tak, wiem, że o tym 100 razy już dzisiaj mówiłem, ale to by było na tyle. Na ra.